Dreszcze przecież i mózgi oram nieźle streszczę ci, że wcześniej nikt nie umiał tutaj ponad wznieść się. Będzie chilli lepsze dni, kurwa no nareszcie.
Ale żwawiej, żwawiej, żywo, żywo, dawaj, nakurwiaj.
Dobra, cześć.
Dawaj, dawaj.
Cześć, witam was bardzo serdecznie, jest ze mną dzisiaj.
Penx, siemanko.
Witam cię. E, I pierwsze pytanie takie na rozgrzewkę. Co sądzisz, bo zanim przejdziemy do twojej nowej płyty...
Czekaj, się oddalę, kurwa, wiesz. No dobra.
E, dobra, wycięcie czy daj, dajemy? Już.
Nie, no kurwa, kręćmy to.
No dobra. E, no to w takim razie, zanim przejdziemy do twojej nowej wydanej płyty, pytanie, e, co sądzisz o młodych e, odbiorcach twojej płyty? Wiek gimnazjalny, podstawówka, co oni sądzisz, jak przychodzą na koncerty, jak słuchają twojej płyty?
Czy, ale w sensie nie wiem, o co pytasz, bo yy, chodzi ci o...
O młodych odbiorców odbiorców twojej płyty, słuchaczy.
Znaczy, kurwa, myślę, że zajebiście, że wiesz, że dużo ludzi fajnie przyjęło tą płytę. Już w sumie, wiesz, srać na wiek trochę, ale fajnie, że wiesz, młodzi...
Nie przeszkadza ci to?
Znaczy, kurwa, no nie przeszkadza mi to, bo tak naprawdę to jest nie do uniknięcia, nie?
Mhm.
Wiesz, kurwa, każdy, kto tam, wiesz, puszcza płyty, kurwa, każdy raper, który, wiesz, już trochę nawija, ma świadomość tego, stary, że to jest nie do uniknięcia, kurwa, i zawsze, wiesz, czy to będą, kurwa, ludzie w wieku dwudziestu pięciu lat, trzydziestu, czterdziestu czy piętnastu, to to w tym momencie trochę już zaczyna się zacierać. Natomiast, kurwa, no co mogę powiedzieć? Zajebiste jest jedno, że wiesz, że ludzie yy, młodzi, kurwa, zaczynają słuchać, wiesz, dobrych rapsów, nie? Bo ja uważam, kurwa, zawsze będę to powtarzał i podkreślał, że to, co robimy, kurwa, jednak, wiesz, nie, nie, nie robi tego każdy w Polsce, wiesz, o co chodzi, nie?
Mhm. Mhm.
I to są jakieś przekminy, jakieś linijki, kurwa, które, wiesz, trzeba sobie posłuchać kilka razy, żeby to rozkminić. I bardzo mnie to...
A, uważa, a, a uważasz, przepraszam, że ci przerwę, e, czy ludzie, odbiorcy, którzy słuchają twoich tekstów, mają takie rozkminy, czy rozumieją to, co mówią?
Znaczy, na pewno część nie, część, kurwa, słucha, bo nie wiem, bo na przykład ktoś powiedział, że to jest spoko. Nie, nie mówię już o, o modzie na mnie, bo kurwa, no wiesz, no póki co, no to nawet nie jestem, kurwa, nie wiadomo kim. Ale myślę, że i tak zajebiście, że dużo młodych ludzi zaczyna tego słuchać, a nie słucha, kurwa, wiesz, non-stop numerów, stary, o jaraniu, kurwa, ćpaniu, piciu wódki, kurwa, wiesz, melanżowaniu, jebaniu policji, kurwa, takich fazach, nie? Jakby fajnie, że, kurwa, ludzie doceniają taki, wiesz, bardziej, kurwa, złożony rap i złożone rozkminy. To mnie strasznie cieszy i, kurwa, dlatego myślę, że jest powód, dla którego można to robić, kurwa, z, z czystym sumieniem, nie?
Mhm. Dobra, a tak z ciekawości.
Dobrze, Bazi, powiedziałem?
<laughs> e, takie pytanie w takim razie. Wydałeś płytę niedawno, e, teraz będzie pewnie promocja. E, a eripe nie czuje się zagrożony? Bo to jedna...
eripe czuje się w chuj zagrożony właśnie. Wczoraj, wczoraj dzwonił, dzwonił do mnie i się odgrażał, że jeżeli jeszcze raz coś takiego będzie miało miejsce, to kończymy współpracę. No, no, na tej zasadzie.
Aha.
Także no grubo się obsrał. Ból dupy, nie? Ból dupy generalnie. <laughs> Nie no, co ty, stary, no kurwa, raczej chodzi o to, żeby się motywować, nie?
Mm.
Wiesz, stary, ja się motywowałem, kurwa, przez trzy lata, miałem kilka swoich tam zakrętów życiowych, wiesz.
Mm.
Eee, Miałem wątpliwości, kurwa, czy puszczać tą płytę, dlatego że część tekstów, kurwa, na tej płycie, wiesz, jest... No jest stara, nie? I to, kurwa, nawet mi się wydaje, no, słychać trochę, nie?
To jest przede wszystkim dużo tracków, bo jest ponad dwadzieścia jeden, łącznie z outrem i intrem.
No jest... Tak, no ale też byłem, kurwa, w sumie tak po części zobowiązany, żeby, kurwa, dać jak najwięcej tym ludziom, wiesz, o co chodzi, no bo w sumie długo z tym zwlekałem. Aż no trzy lata, w sumie, pracowałem, kurwa, trzy tygodnie nad tą płytą tak naprawdę, bo wziąłem się za nagrywanie chyba trzeciego grudnia, stary, skończyłem nagrywać, kurwa, dwudziestego szóstego czy siódmego.
Trzy lata, tak? Pracowałeś nad płytą? Czy więcej? Mhm.
Oczywiście na bieżąco te traki wszystkie były już masterowane i wszystkie tam remiksy były robione, bo część bitów też mi nie leżała. No ale no co, no...
Czy przez te trzy lata głównie pisałeś teksty i jak się zbierałeś na...
Nie, właśnie nie, stary. No, te teksty już mi leżały tam od jakiegoś czasu.
Aha. Aha.
Ja po prostu część z tych tekstów, mogę się patrzeć też tu, tak?
Tak, tak.
Ej.
<laughs>
Tylko kurwa właśnie nie wiem, czy patrzeć na ciebie, czy kurwa. E, część z tych tekstów, wiesz, była tam, była, była odświeżona, część z tych tekstów y, była napisana na nowo.
To jest, to jest główna kamera. Ech.
Mm, kurwa, kilka numerów, z sześć, siedem dopisałem, stary, tak naprawdę w miesiąc. I stwierdziłem, że no kurwa, trzeba to już puścić, bo no powiem ci szczerze, że kurwa kamień spadł mi z serca trochę, nie?
Mm. Najwyższa pora, nie?
Bo e, ludzie czekali strasznie na tą płytę. E, mam nadzieję, że nie zawiodłem tych ludzi, kurwa, wiesz, zresztą kurwa to, co piszą do mnie ludzie, że płyta zajebista, najbardziej mnie to cieszy, że wiesz, że piszą, że yy, po piątym odsłuchu, kurwa, jeszcze nie mają dość, wiesz, chcą tego słuchać dalej, stary, mimo wszystko, że ta płyta no nie jest do końca tak dopracowana, jakbym chciał też, żeby była.
Mm.
Natomiast, kurwa, myślę, że przez te trzy tygodnie był taki bodziec, kurwa, mój ziomeczek serdeczny S Z, pozdrawiam z tego miejsca, kurwa.
Pozdrawiam.
Pozdrawiaj, po, po, pomachaj mu też, kurwa. E, zmotywował mnie, wiesz, pocisnął mi strasznie, kurwa, pod koniec listopada, że, że kurwa, że muszę to już zrobić. No i dostałem bodziec po prostu, w trzy tygodnie nagrałem płytę, puściłem.
Mm.
Odbiór jest zajebisty, stary, kurwa, no serio, nie spodziewałbym się takiego odbioru, kurwa. Nie spodziewałem się takiego odbioru, nie?
Mm.
Że kurwa tyle ludzi, wiesz, będzie w stanie docenić przede wszystkim, kurwa, klimat płyty, linijki, kurwa, no bo tak naprawdę na to, kurwa, kładę największą, no przykładam największą, kurwa, brakuje mi słowa.
Mm.
Co, jakie to jest słowo? Wagę, właśnie, dokładnie, przykładam wagę.
Aha.
Yy, dlatego, kurwa, no jestem zadowolony ogólnie z odbioru płyty, nie?
Mm.
Fajnie, fajnie, fajnie to wszystko yy, siadło. Zresztą wiesz, no kurwa, no...
Znaczy, jeśli chodzi o klimat, na przykład to nie było dla większości słuchaczy, którzy cię już znali z poprzednich tracków, zaskoczenie. A raczej to jest ciągle kontynuacja tego stylu, który...
No nie. Tak, no raczej tak, no kurwa, wiesz, braga zawsze będzie <laughs> napierdalany u nas. Zresztą, kurwa, zarówno w Pato, jak i w Hipo dużo jest braga, natomiast nie jest to, kurwa, głupie braga, wiesz, że nie wiem, rucham twoją matkę i jest zajebiście, tylko jestem super, kurwa, tylko wiesz, na pewno część osób, kurwa, która jest jakby nastawiona do braga, stary, bardzo sceptycznie, pewnie tak to ocenia, nie?
Mm.
Ale no
Mm.
Przesłuchałeś raz, nie przesłuchałeś wcale, więc myślę, że kurwa trzeba się jednak trochę wsłuchać w te teksty, kurwa, żeby docenić, wiesz, złożoność tych linijek.
Mhm.
Wiesz, też nie chcę, kurwa, nie wiadomo jak się chwalić tym, no ale tak jak ci mówię, no tak,
No dlaczego? Warto się chyba chwalić, nie? Jak nie pochwalisz się, to nikt ci nie doceni.
kurwa, nie wiem, no, ale <laughs> zarówno tak jak ci mówię, w pato, jak i w hipo, no kładziemy duży nacisk na to, także, no nie wiem, na technikę, na bardzo bardziej hipo, nie?
Mm.
Baz, nie? <laughs> Ale nie no, myślę, że trzeba na to kłaść wagę, przy, przykładać do tego kurwa wagę, nie? Bo jeżeli kurwa nawijasz o chuj wie czym, o byle czym, kurwa, nie myśląc nad tym, no to kurwa to nie ma, nie ma prawa bytu, chociaż dla mnie nie ma prawa bytu i dla moich ziomków, kurwa, no ale no jak widać w Polsce, stary, nawiniesz o tym, że ruchasz kurwę na sześciu i jest super i i małolaty się tym, i małolaty, i małolaty się tym jarają.
Jeszcze dobrze, wypro- dobrze wypromujesz media, dlaczego nie, nie?
Jeszcze wcześniej trzeba napisać, że płyta przekurwie, jest przejebana, że ruchanie cip jest super i, i wszyscy kurwa się nad tym spuszczają. No, nie wiem, stary, no ja kurwa myślę, że mało jest takiego rapu, kurwa, wiesz, gdzie jest naprawdę dobrze to rozkminione, dlatego kurwa myślę, że jak najwięcej trzeba tak, takich rapsów robić, nie?
Aha. Hmm. Dobra, jak tak mało, to jakimi się inspirujesz takimi artystami, który byś mógł polecić?
Kurwa. Polecić, no to nie wiem, no stary, dużo Stanów słucham, nie wiem, Jedi Mind Trick, Self-Titled, y, Esoteric, stary, A O T P, no, no kurwa, no Vinnie Paz, Rugged Man, stary, Eminem, co tam jeszcze, Rhyme Asylum, polecam wariatów, Sebek, kurwa, eripe, na, nasz, kurwa, kochany, polecił mi ich kiedyś, angielscy raperzy, przejebani, tam Possessed jest też, też dobry punchline, no w zasadzie, kurwa, ja nie, nie sprawdzam jakby niczego nowego też ze Stanów czy z zagranicy, tylko raczej, no, znaczy no inaczej, sprawdzam nowe rzeczy od kurwa ludzi z zagranicy, których już kiedyś słuchałem i kiedyś sprawdzałem i doceniłem za coś tam, nie?
Hmm.
Yy, natomiast kurwa ostatnio sprawdziłem sobie Joe Badass chyba, tak?
Mhm.
Joe Badass, tak? No i kurwa i zajebiście, jaram się strasznie, kurwa, naprawdę. To jest chyba jakiś młody ziomek, nowy. I strasznie się jaram nim, co robi. Na przykład, nie wiem, nie mogę się na przykład przekonać do Kendricka Lamara, no za skurwysyna, nie?
Mhm.
Ale, ale no tak jak ci mówię, no z kim się inspiruję? No przede wszystkim no takimi raperami bardziej podziemnymi ze Stanów i kurwa bardziej, wiesz, bardziej ciężkim rapem się inspiruję niż, niż wiesz.
A podchodzisz pod rapcore, czy jeszcze nie, nie te style?
Kurwa, no rapcore jest zajebisty, nie? Wiesz, napierdalanie pod gitary i ciężkie bity to jest zajebista sprawa, nie? Tylko wiesz, do tego jednak trzeba mieć kurwa jakieś tam predyspozycje, nie? I trzeba to...
Wokalne już to trzeba umieć śpiewać też.
No, to, no to pierdolić pies, stary, ale... <laughs> ale, ale no nie, no, mam... Chcę kiedyś zrobić, kurwa, jeszcze parę takich numerów w stylu Nie ogarniam z Disastera, jak na Disasterze było Nie ogarniam. No tylko, że kurwa, wiesz, to trzeba mieć naprawdę dobry sprzęt, żeby nagrać to wszystko. Trzeba, najlepiej, żeby nagrać gitarę, kurwa, na żywo, wiesz, już w studiu, wszystko, wiesz.
Hmm. Oxon chyba ma ekipę, która ten tak podchodzi.
Yy, Oxon ma ekipę, tak.
Nie chciałby pożyczyć?
Yy, wiesz co, on chciał za to hajs, także ja to pierdolę, nie?
Ale, ale yy, pozdrawiam
<laughs> Jaki bezczelny, nie chce kasy za pracę inny.
Kasę, kasę za pracę innych, no. Prezes.
A gdzie pasja?
Mm. Nie no, myślę, że na pewno kiedyś powstaną takie numery. W ogóle mam zajebisty patent na taką, na taki, na taki kurwa one shot zrobić, tylko że żeby to wszystko było jakby, no, to, no zobaczycie zresztą.
A.
Mam, mam, mam coś takiego w głowie, mam taki zarys, mam nadzieję, że niebawem się to zacznie wszystko spełniać, bo w sumie dostałem du, kurwa dużą motywację po tej płycie, bo no odbiór jest naprawdę spoko, więc jaram się i chcę robić coś dalej na pewno teraz. Nie wiem, co to będzie jeszcze, ale, ale coś już się tam kreuje.
A inspiracje z polskiego podwórka? Są takie, czy nie bardzo?
Znaczy inaczej, inspiracji nie mam, stary, w Polsce.
E, kogo słuchasz to?
Natomiast kogo szanuję, tak?
O.
Inaczej, nie słucham polskiego rapu, stary.
W ogóle.
Znaczy, słucham, sprawdzam, kurwa, tam jakieś rzeczy, ale to... Znaczy, no, część na pewno na bekę i przyznaję się w stu procentach, natomiast część yy, sprawdzam z czystego sentymentu, kurwa, wiesz, no, stary, no, jak byłem małolatem, słuchałem Rycha P i, kurwa, słuchałem Ostrego, stary, Trzeci Wymiar też, zajebi- zajebista ekipa, uważam, że też, myślę, że kurwa w chuj nie, niedocenia, niedoceniani raperzy, stary.
<laughs> mm. Cztery po rapu, nie? Miazga. Co się wiem, no, no chyba dostali tą płytę.
Znaczy, kurwa, no mi się wydaje, że inaczej, w ten sposób, że odbiór ich płyt, stary, ich, ich rapu, kurwa, mógłby być o wiele lepszy niż, niż jest, nie?
Złoto.
Na przykład ja się strasznie jarałem za dzieciaka, kurwa, wiesz, jak, jak słuchałem ich, stary, dla mnie, dla mnie miazga, techniczna miazga to była, nie?
Mm. Mm.
No ale jednak, no stary, no każdy, kurwa, raper się zgodzi ze mną, że no, jeżeli, kurwa, zacząłeś słuchać Stanów, yy, Stanów z Ameryki, <laughs> rapu z Ameryki, stary, no to no, kurwa w Polsce nie ma czego szukać, nie? Tak, no, no, no taka jest prawda.
Mm. Wracamy do korzeni, nie? Tak.
No i do kogo mam szacunek? No kurwa, no kogo szanuję? No to na pewno Rycha Peje, kurwa, na pewno stary Ostrego, no. No tych, tych ludzi, którzy, kurwa, wiesz, coś tam zaczęli znaczyć, tak bardzo teraz pierdolę, wiesz, ee, sentymentalnie, no ale taka jest prawda, nie? Yy, niewielu jest w sumie w Polsce, których, kurwa, Wena, zajebisty też raper, znaczy w sensie Wyższe Dobro, zajebista płyta.
Mhm.
Kiedyś bardziej sprawdzałem, kurwa, te rzeczy z Polski, teraz, teraz już, już coraz mniej. Nie chodzi o to, że jestem ignorantem, tylko po prostu, no, jak już słuchać czegoś, to słuchać czegoś, z czego możesz brać inspirację, a jakbyś, kurwa, brał, jakbyś brał inspirację, kurwa, wiesz, z polskiego rapu, no to, no to stary, zaraz by ci zarzucili, stary, że jesteś pierdolonym kserobojem albo kimś, wiesz, o co chodzi, no.
Co się lubi, nie? A nie na siłę. Mhm.
Bez sensu, nie? Uważam bez sensu. Fajnie sobie posprawdzać jakieś tam numery, kurwa, coś tam ten, coś ktoś puści nowego z Polski, sprawdzę, ale...
Lepiej by być kserobojem ten z Ameryki, bo tam mało kto zna.
No, dokładnie. Natomiast, yy... znaczy no, <laughs> kserobojem z Ameryki w ogóle to znaczy. Myślę, że dużo, dużo, dużo ludzi, stary, w Polsce, i to mnie cieszy, dużo ludzi w Polsce słucha Stanów, stary.
Inspirować się, nie? Mało osób zna. Szczerze?
No.
Jakoś spotkałem się z raperami, wszyscy słuchają. Natomiast ile razy słuchaczy, nie, nie rzadko kojarzę. Ja chodzę po koncertach.
Nie no, stary, na przykład, nie wiem, no kurwa, na koncertach, stary, yy, byłem na Ragdmanie, stary, ostatnio we Wrocławiu, kurwa, miazga koncert. Bazi też był, prawda? <laughs> Wypowiesz się?
To się chyba...
Wypowiesz coś, coś <laughs> Nie będziesz.
<laughs>
Raz nie pamięta Rakowera w ogóle.
Ostra impreza w takim razie.
Natomiast stary, no dla mnie kurwa, no... Inaczej, no w klubie było mało osób, ale ten kto ma znać, ten zna. Także kurwa dla mnie to i tak jest fajnie, że tam było ze sto pięćdziesiąt dwieście osób. I było te dwieście osób tego Wrocławia i tam wiesz, okolic, które przyjechały, żeby zobaczyć tego gościa, bo to jednak jest, no dla mnie to jest kurwa chyba najlepszy raper na świecie, nie?
Mm. Mm.
Tak. A o co pytałeś wcześniej, bo kurwa zaplątałem się. Jeszcze jestem taki poddenerwowany.
Ogólnie po inspirację w Polski, to może przejdźmy do jakiegoś innego pytania, ogólne poza muzyczne inspiracje, bo jednak masz dosyć ostre punchliny.
No.
Ogólnie, no i no trzeba mieć trochę we łbie, skąd czerpiesz takie te inspiracje.
Nie wiem, stary, z melanży, kurwa. Wódka daje mi siłę, stary.
A.
Nie wiem, no nie, nie czytam książek, stary. Bardzo mało czytam, właśnie muszę, kurwa, zacząć czytać książki, stary, nie?
Hmm.
Nawet moja dziewczyna mi to mówi, że powinienem zacząć czytać książki. Moja matka mi to mówi, że powinienem zacząć czytać książki. Bazi mi to mówi, że powinien...
Ale nie wiem, ale może filmy, jakieś co innego.
Filmy tak, no filmy przede wszystkim, nie?
A.
Yy, bardzo fajny film, stary, który ostatnio oglądałem. Jest inspiracją na kolejne pięć płyt. To jest Interstellar.
A.
<laughs>
<laughs>
Nie no stary, no, kurwa, nie wiem, no.
Tak po prostu przychodzi ci od razu, że masz.
Nie, nie, inaczej, powiem ci tak, nie zastanawiałem się nad tym, stary. No kurwa, oglądam coś i może coś podświadomie mi tam siedzi w bani, kurwa, co później wychodzi na wierzch.
A.
Nie, nie jestem ci w stanie powiedzieć. Ale chyba ze wszystkiego, stary, no.
Mm, a w...
Nie będę pierdolił jak jakiś, jacyś artyści, kurwa, że nie wiem, z ruchu, kurwa, liści czerpie inspiracji, knie nad punchline'ami, kurwa.
To był dobry motyw akurat.
To było zajebiste, to było zajebiste, no.
<laughs> Ale niestety to beka.
E, natomiast, no, chyba ze wszystkiego, stary.
O. Mm.
Bardzo dużo też filmów dokumentalnych oglądam. E, natomiast, kurwa, mało czytam.
Mm.
Muszę więcej czytać chyba.
<laughs> Okej.
Zacząć czytać. Wtedy chyba będzie łatwiej.
Mm. Mówiliśmy to o sprzedawaniu się, to jakby osoba taka, która a, nie znasz, nie chciałem, żeby zwrotka od ciebie, nie?
Mhm.
Mówiliśmy o cenniku, to może powiemy, czy nie bardzo?
E, cennik tak, cennik jest jakby, podawałem już cennik kiedyś na, na fanpage'u. <laughs>
<laughs>
Nie no kurwa, no stary, jeżeli pisze do mnie ktoś nieznajomy, że mi się dograł mu kurwa na płytę i wysyła fajny beat, który mi naprawdę leży, na przykład pod który mam zajawkę w danym momencie napisać, stary, to robię to z przyjemnością, wiesz o co chodzi. Nie musi być to ktoś znany, kurwa, pierdolę coś takiego, stary.
Mm.
Jeżeli <clears throat> ktoś mi wysyła swój numer i widzę, stary, że ktoś sobie fajnie kombinuje, to czemu nie, stary?
Mm.
Jeżeli da mi fajny temat i fajny beat, no to kurwa, coś, no może za rok napiszę zwrotkę, nie? Wiesz o co chodzi, bo u mnie kurwa to różnie jest, stary, wiesz, teraz miałem dużo na głowie, ale nie no, tak całkiem serio to jeżeli jest naprawdę beat, który mnie w jakiś sposób porwie i temat, na który chcę się wypowiedzieć w danym momencie, to myślę, że nie ma problemu żadnego.
A. Mm. Dobra. O, dobra, spoko, przerwa.
I oczywiście darmowo, czekaj, ktoś dzwoni. Nie, nie przerwa.
Tak.
Tak.
Nagrywamy.
No halo, stary, nie mogę teraz rozmawiać. Co? Jestem, kurwa, wywiad mam. Co? Tak, wywiad mam, no.
Nie mogę zawieść ich, a będę musiał dowieść, co będzie z moją mamoną, miałem rzekomo tonąć. Broni mi nie zabronią, non stop tu w dłoni mam swoją.
Ale to zadzwoń do mnie za godzinę, dobra? Dobra, na razie, hej. Bo chciałem przekazać od mojego kolegi M B, że jebać wszystkich hejterów w dupę. Okej.
Chyba że lubię.
Też nie lubię.
To wtedy nie. E, dobra, e, ostatnie pytanie, tak w tekstach bardziej kreujesz jakąś osobę, wychodzi z ciebie, czy te emocje, czy jednak,
Wychodzi ze mnie wszystko, stary. Wszystko.
ale nie kreujesz takiej osoby, którą po prostu chciałbyś być, czy jesteś po prostu sobą wtedy?
Kurwa, nie wiem, no stary. Ja stawiam przede wszystkim na kreatywność w rapie, stary. I wiesz, jak to ludzie odbierają, to mnie to pierdoli. Ja chcę się po prostu... Ja jak piszę zwrotkę, kurwa, albo się nią jaram, albo się ją nie jaram. Jak się nie jaram, to nie puszczam, jak się ją jaram, puszczam. Nie ma u mnie, naprawdę, nie mam większej filozofii, kurwa, w tworzeniu rzeczy i wiesz, i w pisaniu.
Mm.
Po prostu siadam, napierdalam, mam tam jakieś pomysły, które sobie tam zbieram, kurwa, nie wiem, nawet w autobusie, czy jak sobie słucham jakichś, kurwa, jakichś bitów, kurwa, nie wiem, na M P grajku.
Mm.
Czy nie wiem, czasem jakiś artysta ze Stanów mnie zainspiruje czymś, stary, to sobie, kurwa, wiesz, też kminię nad tym. Później sobie to spisuję, nie wiem, ubieram w jakieś słowa, kurwa, piszę sobie z tego jakiś tekst.
Mm.
Albo wcześniej sobie obieram jakiś temat na jakimś patencie. Naj, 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 najłatwiej to jest tak, że wiesz, że obierasz sobie patent, no i kurwa pod ten patent sobie układasz jakieś punchline albo coś, nie?
Mm.
Tak mi się w sumie najłatwiej pisze. Tylko właśnie naj, najciężej jest znaleźć taki patent, który już nie został wyruchany sto razy i który, kurwa, wiesz, pod który ci się też będzie fajnie pisać, nie? Patent jest najważniejszy, uważam. Jakaś taka rozkmina, kurwa, na kawałek, nie? A później to już idzie raczej z góry.
Jakieś promocje, jak planujesz promować swoją płytę w tej chwili? Bo...
Czy, stary, promocja płyty? Kurwa, w tym momencie, no, nam już nie jest chyba potrzebna żadna promocja, stary. Wiesz, mamy pato, mam swój fanpage, stary, na którym po prostu będę wrzucał swoje rzeczy i nie potrze-
Mm. Mm. Plan na koncerty, coś takiego?
Kurwa, no póki co, stary, yy, mamy coś, wiesz, tam jakieś tam plany, coś tam się zaczyna dziać. Także zajebiście, bo, bo teraz gramy siedemnastego w Krakowie, później gramy gdzieś tam jeszcze, kurwa, ktoś tam, no, dużo ludzi pisze ogólnie o koncerty, py-, py-, za pytaniem mniej więcej za, za ile, co, jak ten.
Mm.
Zawsze się dogadamy jak coś, natomiast no, fajnie, że to zaczęło się kręcić. Plany koncertowe, kurwa, no póki co nie powiem ci, że mam jakąś trasę czy coś, no ale fajnie było tych koncertów jak najwięcej zagrać, nie? Żeby wiadomo, że na koncertach też, kurwa, przychodzą ludzie na koncerty, którzy nie znają twojej twórczości, a może akurat się zajarają, także to jest, to jest chyba najlepsza forma promocji, jeżeli chodzi o, o właśnie koncerty, nie?
Mm. To mi teraz w ogóle przyszło do głowy, a propos organizatorów.
Mhm.
E, ciekawi mnie, ile oni tak naprawdę chcą, czy doceniają was, wasz wkład, czy po prostu czasami chcą po prostu ochujać, żebyście zagrali za friko. Jak to jest?
Kurwa, stary, no Kurwa, z organizatorami bywa różnie, nie?
Mhm.
Do tej pory graliśmy, stary, albo za zwroty, albo kurwa za jakiś mały hajs i to wiesz, to nie ma się co oszukiwać, stary.
Mhm.
Natomiast no kurwa trzeba to, to zmienić, nie? Bo kurwa są w Polsce raperzy w chuj gorsi od nas, stary. W chuj gorsi, którzy dają taką pytę, kurwa. Najgorszą na świecie, stary. I biorą za to kurwa ciężkie pieniądze, no nie? Wiesz, to jest, to jest chujowe, nie?
Mhm.
Ale z drugiej strony, wiesz, no, trze- po prostu trzeba grać, no kurwa, nawet stary, jak miałbym grać, jak miałbym grać kurwa przez najbliższe pół roku za zwroty jakieś marne grosze, to i tak bym grał, stary.
Znaczy zastanawiam mnie... Mhm.
Bo im więcej osób cię zobaczy na koncertach, im więcej osób zobaczy, nie wiem, na przykład spodoba się rozpierdol, jaki robisz na koncertach, to zbudujesz sobie dodatkową, wiesz, opcję, kurwa, w każdym mieście, że kurwa, że zorganizujesz nawet na własną rękę swój koncert w jakimś tam mieście i będziesz wiedział, że ci ludzie przyjdą na ten koncert, nie?
Mhm.
Więc stary, jakby w ten sposób to...
Po prostu zastanawia mnie, czy... Bo to jest dużo raperów, wysyp tak jakby. E, I przez to na przykład już organizator nie ma takiego jakby ten, że po prostu jak ty nie zagrasz, to weźmie kogoś innego, nie? I czasami os- wydaje, zastanawiam się, czy osoby, które już wyrobiły jakąś markę, cierpią na tym tak bardzo, czy jednak...
Osoby, które sobie wyrobiły markę, wątpię, stary, bo kurwa, osoby, które sobie...
No wy na przykład, no już macie wyrobioną markę, jednak.
Mhm. No ale, bo nie rozumiem pytania.
Czy doceniają was finansowo tak bardzo organizatorzy, czy jednak nadal nie bardzo?
Właśnie nie, no wiadomo, że każdy organizator, stary, myśli o tym, żeby, wiesz, żeby, kurwa, on miał jak najlepiej, nie?
Mm.
Natomiast, no, było kilka koncertów, na którym naprawdę, na których naprawdę było spoko. Od razu był hajsik i wszystko, nie? Nie było problemów, stary, kurwa, z dogadywaniem się, stary, wiesz, nie mamy za co wrócić, pasowałoby, żebyś dał za zwroty albo, za, wiesz, co, cokolwiek, nie? Ale, ale to są, kurwa, jednostki jednak, nie? Wiesz, no, różnie to bywa, stary.
Jedno.
Jedziesz gdzieś, nie wiesz, na co się piszesz, chyba że znasz tych ludzi, kurwa, już jakiś czas, nie? Ale teraz właśnie Zykson, nasz ziomek, kurwa, chce wystartować z czymś dużym, także trzymam mocno kciuki, że mu się to uda, stary, i że będziemy, wiesz, jakoś tam prosperować, kurwa, na, w całej Polsce, nie? I będziemy grać te koncerty.
No to w takim razie tego ci życzę, żebyś ten e, grał te jak najwięcej koncertów, żeby Zyksonowi udało się jednak. No i co, my będziemy już kończyć w takim razie.
Już?
No i już.
Najlepszego.
Najlepsze, trzymajcie się.
Piątka.
Yo.